Siemano, dzisiaj jesteśmy standardowo na G4Skin i co? Zachęcam do używania kodu Dziadzio, który daje wam plus 5% do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. A więc tak jak wspomniałem na samym wstępie, znajdujemy się na stronie G4Skin i co? Wydaje mi się, że możemy sobie zacząć od luźnych jakichś bitewek. Ale no nic nie widzę, żeby ktoś tworzył, więc może my coś własnego stworzymy. Dajmy sobie Slaxa, Merganiego, DC, coś takiego. To nam oddało naprawdę mocno w poprzednim odcinku. Dajmy sobie na 4 graczy. Przywołamy boty. No i zobaczymy, co tutaj nam da. Ogólnie przedtem nam Mergani dał te rękawiczki. Później z DC'a chyba nam nic nie poleciało, jeżeli nie wiem, nie chcę kłamać. I Windmill dał nam Tiger tutaj z Stiletto. Więc no tutaj w ostatnim odcinku był naprawdę fajny dropik. No i teraz Slax. Slax nikomu nic nie daje. No może tutaj Mergani coś tutaj nie robi. No fajnie by było, gdyby Mergani tutaj, no niestety nie nadrabia nic. Wręcz Henry tutaj zaczął prowadzić. Dicej. Czy ten Famas coś jest drogi? 31 zł. No. Nie jest to coś, czego oczekiwałem. Tutaj daje nam Nawajkę za 771. No i musimy tutaj grubo nadrobić, grubo Asimov. Ile on jest warty? 438. No jest to możliwe do nadrobienia. Tutaj z Henrym mamy dobre dropy. I Loreus, gdyby nam coś dał mocnego za 400 zł i daje nam, czy to nam da wygraną 1200, 1500, 1800. No ja pierdolę, dlaczego? Dlaczego? Taki start odcinka i gdyby taka wygrana była na samym starcie odcinka, to by było naprawdę mocne. Ale wchodzimy sobie taką bitewkę za 678 zł. Może tutaj nam coś da. 50 Shades. Daje jemu chyba. Ta wupka jest droższa, ale nie dużo, nie dużo droższa. Więc tutaj jeszcze może się dużo zdarzyć. No i tutaj dzięki tej emeczce wchodzimy na prowadzenie. Delikatne, bo delikatne, ale prowadzimy. Tutaj znowu tracimy prowadzenie. No ale tutaj jeszcze może ekskluzyw. Może tutaj nam ekskluzyw oddać. No właśnie. Ekskluzyw nam oddaje i znowu prowadzimy my. No, znowu prowadzimy my. Ciekawski. Ciekawski daje nam AWP. 174 zł. Znowu prowadzimy. I Sunset. Sunset daje nam P250 i wygrywamy tą bitewkę w 100%. No i podwajamy w sumie wartość bitwy, więc jest elegancko. Elegancko bitewka, fajna. I co? Myślę, że możemy coś poszukać sobie ciekawego. Tylko żeby ktoś coś tworzył. My sobie to sprzedamy. Sprzedaj zaznaczone. Mamy 5000. No i wydaje mi się, że możemy moje bitwy wejść.
Poszukać tą bitewkę, tą przegraną. I stwórzmy jeszcze jedną, bo tam naprawdę fajny drop był. Stwórzmy jeszcze jedną, dajmy jeszcze jedną szansę tej bitwie, bo naprawdę, tak jak powiedziałem, był fajny dropik. Może właśnie teraz się coś uda. No gdyby ze Slaxa nam dropnęło coś, to już by było fajnie. Ten Slaxik, no on naprawdę może oddać. Nawet gdyby tego Bowie Knife'a dał, no to już by było fajnie. Slaxik, pierwsza bitewka, pierwsza, no i nie daje nikomu niestety. Mergani. Mergani daje 1500 zł. No i dobra, teraz gonitwa jest za Henrym znowu. Dicej. Dicej nie daje nikomu, można powiedzieć, bo to naprawdę słaby drop jak na taką skrzynkę. Windamill. No tutaj daje dwa mocne skauty. No i tutaj naprawdę jest gonitwa Hydrotus. Ile to jest warte? 623. No dalej nam dużo brakuje. Dużo nam brakuje. Cheesy. Nam nie daje nic. No i Loreus by musiał nam tutaj coś mocnego dać. I niestety nie daje. Niestety nie daje, ale wiem, co możemy zrobić. Zdamy sobie od najdroższych. I możemy te slaksy dać razy 4. Może akurat się uda. Przywołamy sobie boty. Nie ma co czekać. Wejdźmy sobie w bitwy. Zobaczymy, czy coś tutaj jest ciekawego. No jest tylko nasz Slacks. No dobra, dajmy sobie. I poczekajmy, poglądajmy to. Może Slacks tutaj odda, może Slacks tutaj nas zaskoczy. Fajnie by było, nie powiem, że nie. Pierwsza bitewka, pierwsza ten skrzyneczka nie daje nikomu. No to jest 10 chyba procent albo więcej. Ile to jest? No można powiedzieć, że 10% na dobry nożyk jest. Więc no tutaj mam nadzieję, że coś tutaj nam dropnie. Daje nam emeczkę, ale ta emeczka nam nic nie daje. Można powiedzieć. Ale może nożyk teraz? No i daje nożyk, ale Henry'emu i ten Henry, bot Henry nas tutaj nawiedza. Można powiedzieć, że wygrywa z nami ciągle Henry. Mamy coś za 928. Wejdźmy sobie w taką bitewkę. Zostanie nam 2000. I wydaje mi się, że jak to nam się nie uda, to będziemy mogli stworzyć. Jeżeli to się nie uda, to pierdolniemy all-ina na sam koniec odcinka. Jakiejś mocnej bitewki. No ale trzymajmy się tego, że to się uda, że tutaj potężny drop jakiś siądzie. Na razie idziemy w tym kierunku, że wygrywamy. To na razie idziemy w tym kierunku, że to wygrywamy. Może właśnie stworzymy za niedługo odcinek z samymi haulami, że polujemy na haula. Windamill daje jemu, ale dalej prowadzimy. Dalej to prowadzimy na spokojnie. Fuse daje chyba nam, ale to no właśnie 48 zł. No i Master. Master, zobaczymy, co tutaj Master wykmini. No i to jest chyba wygrana bitwa, ale bez jakiegoś zwrotu, więc no myślę, że możemy tego all-ina, co mówiłem, myślę, że możemy, zobaczymy, jeżeli nie będzie żadnej bitewki wartej uwagi, gdy sobie wszystko sprzedamy, to wydaje mi się, że możemy stworzyć all-ina i jeżeli ten all-in wyjdzie, To szapoba będzie. Więc możemy sobie zejść nas tutaj. Myślę, że możemy dać z 4 takie. Pewora, Biactiva, Nexa, Firewater, Angela. To możemy dać. Windamila możemy dać. To możemy dać razy 2. Ile nam zostanie? Zostanie nam na coś takiego? Nie, może nie coś takiego, tylko tuszola. Starczy tam, nie starczy nam na tuszola. Dobra, dajmy Smart Move'a. Smart Move'a, do tej skrzyneczki, 4 graczy. Jak to? Dobra, elegancko. Przywołujemy boty. I teraz tylko żeby to oddało. Tylko żeby to oddało. To są naprawdę mocne dropy. No, gdyby ten Hot Rod lub te 5-7 już na samym starcie siadły z tych skrzyneczek, to już będzie naprawdę dobrze. Tylko żeby to siadło, no i znowu jest Henry. Henry, proszę cię, tym razem oddaj nam wygraną. Henry, proszę cię. Ogólnie, dobra, jest start w miarę ok. W miarę ok jest start dla nas. No ale tutaj już Henry nas goni. Ale tutaj Jerry ma 500 ponad złotych. Tutaj Jerry, no dobra, Henry tutaj prowadzi chyba teraz. Ostatnie dwie. Gdyby tutaj jeszcze nam coś dało tutaj w tych ostatnich dwóch. Tutaj Jerry znowu dobry drop. Jerry znowu kolejny drop. Dobry. No dobra. Mam nadzieję, że tutaj coś się zmieni. Pewor nikomu. No daję digielkę dla Jerry'ego za stóweczkę. No tutaj jest jeszcze naprawdę może się dużo zdarzyć. Tutaj Henry coś tam zdobywa. Next, może coś tutaj Next poddymi. Niestety nie, Next tutaj 171 zł. No z jednej strony gonimy Jerry'ego i Henry'ego, ale z drugiej strony nam dalej do nich dużo brakuje. Tutaj 157, znowu gonimy. Angel. Angel nie daje w sumie nikomu. No tutaj 91 zł dla nas, ale to Jerry'ego jakoś nie przeganiamy. Gamma Doppler teraz do naszej kieszeni siada. Więc jest git. Chad i Jerry tutaj dostałem dobre skiny. No i Grande Zakolak może coś tutaj zmieni. No, jedna skrzynka Grande Zakolak. Proszę cię, proszę cię. A wupka, ale to chyba nam nie da wygranej. 400? No, zobaczymy. I Smart Move. Czy to nam da wygraną? Czy to nam da wygraną? Raczej nie. 1600, no nie, niestety. Jerry wygrał. Jerry wygrał. I co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.